Cześć, jestem Haksiu, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam parę easter eggów, które Discord przygotował właśnie dla nas. Oczywiście, jeżeli też chcielibyście zostać wspierającym kanału, no to zapraszam, taki niebieski przycisk koło subskrypcji, klikacie, jest oczywiście dobrowolny, do niczego was tutaj nie zmuszam, chcecie to wesprzyjcie, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. A więc dobra, zacznijmy od tego, że jak widzicie tutaj na dole, bo klikamy sobie tutaj, to kopiuje nam tutaj jak widzicie ID całe nasze, nasz nick ID i teraz tak, klikamy parę razy w to i zobaczcie, co się dzieje. Skopiowano. Skopiowano podwójnie. Skopiowano potrójnie. I jak widzicie, to się cały czas zmienia. Zaraz zobaczycie sobie, dokąd to się zmienia. Niesamowita boskość, tutaj się już kończycie. Ogarnąłem to tak naprawdę przypadkiem, więc postanowiłem, że to nagram. No i tak naprawdę to był pierwszy easter egg w dzisiejszym odcinku. A więc do drugiego easter egga będziemy musieli odpalić Discorda w przeglądarce. Po czym wpisujemy sobie tutaj discord.com slash na przykład byle co tak naprawdę, klikamy Enter, jak widzicie tutaj wyskakuje nam strona błędem, tutaj z błędem całego tutaj Discorda i popatrzcie, nic, niby zwykły błąd, ale tutaj mamy taki przycisk, klikając go odpala nam się Snake. No i to był drugi easter egg w dzisiejszym odcinku. Kolejny easter egg polega na tym, że klikając tutaj parę razy usłyszymy dźwięk wyłączającego oraz włączającego się Discorda. To w sensie tak jakbyśmy na przykład siedzieli na kanale głosowym, ktoś by nas dołączył, albo my byśmy gdzieś dołączyli. Posłuchajcie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no ale bardzo fajny easter egg. A więc kolejnym easter eggiem będzie to wejście w Discorda, kliknięcie Ctrl i slash. Wyskakuje nam tutaj jak co się używa. I teraz klikając strzałki góra, lewo, prawo, dół, usłyszymy takie oto dźwięki. No easter egg jak dla mnie naprawdę fajny. No i lecimy już z kolejnym easter eggiem. A więc do kolejnego easter egga oczywiście znowu musimy tutaj wejść i teraz bardzo, ale to bardzo fajna animacja nam wyskoczy. Popatrzcie, jesteśmy tutaj, klikamy sobie HH, strzałka w prawo, NK. Jak widzicie, zaczyna nam mrygać tutaj, wyskakuje bardzo fajna animacja, mi się ona bardzo podoba. Taka ładna animacja. No i tyle tak naprawdę z tego easter egga. No i dobra, to tak naprawdę będzie już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. A jeżeli tutaj zobaczę dużo łapeczek w górę, to postaram się znaleźć jeszcze więcej easter eggów i je też nagrać. Czyli po prostu zrobić kolejną część z easter eggów, drugą już. No ale tak jak mówię, zostawcie tutaj masę łapeczek w górę i to zrobię. No i co, zostawcie subika, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tych easter eggach. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!